Dorota Welchman, reżyserka i scenarzystka filmu Chłopi, który obejrzeliśmy tutaj na festiwalu. Wczoraj podczas konferencji prasowej jedna rzecz mnie zadziwiła, kiedy pani ze wzruszeniem dużym, nawet z łzami w oczach mówiła, że ten film was wiele kosztował. Rozumiem, że nie chodzi o pieniądze,
Tak, no nie chodzi, a chodzi, ale na pewno chodzi też o trudności związane ze zgromadzeniem środków, o trudności no, finansowe też, bo to jest duża produkcja i jednocześnie jest to kino artystyczne i to jest bardzo ciężkie przedsięwzięcie. Także no przede wszystkim to wszystko, co się stało po drodze, to było jakieś takie pasmo <laughs> po prostu kłód pod nogi dla nas, począwszy od pandemii, poprzez...
ale to wszyscy mieli tak.
No tak, tylko że nie wszyscy przeżyli wszystko naraz, tak? Bo myśmy zaczęli 4,5 roku temu, więc przeżyliśmy i pandemię, i inflację, i atak na Ukrainę, także jakby u nas się te wszystkie problemy zazębiły. Myślę, że też nie wszyscy mieli projekt, który był malowany poklatkowo i kosztował tak dużo pracy i wysiłku i no, był niezwykle ciężki do sfinansowania.
To jest jednak ryzykowny film właśnie malowany u nas, ale ja jeszcze jedno ryzyko widziałam, ponieważ no, film też jest dla polskiego widza, a Reymont i jego Chłopi, nawet jeśli nie książka, z którą się wielu Polaków spotkało, to na pewno film sprzed 50 lat i jeszcze jakoś w głowach nam tam kołacze. Nie obawialiście się Państwo tego ryzyka właśnie, że wchodzicie z tematem już znanym?
No nie, w ogóle zaskakuje mnie zawsze to pytanie, kiedy pada, bo trzeba jednak wziąć pod uwagę, że to jest niesamowita proza, klasyka literatury, powieść, która prawie w ogóle nie jest znana na świecie. To, że powstał jeden film, czy może dwa, bo jeszcze chyba w latach 20., tych filmów powinno, gdyby to była proza znana tak dobrze i tak bliska czytelnikowi, na przykład w Wielkiej Brytanii, to powstałoby tych adaptacji już 20. Bo patrzmy na to też, że każde pokolenie, każde jakby ma swoją własną wizję, własną adaptację. Także jestem wręcz na odwrót zaskoczona. Także absolutnie nie uważam, żeby to było jakieś ryzyko, że my podejmujemy się tematu, który już został gdzieś tam w kinie raz podjęty.
Bardzo gorąco przyjęto ten film w Toronto, tutaj w Gdyni też, ale to jest dobra prognoza dla filmu, jeśli właśnie gdzieś na prawie że antypodach tak reagują widzowie na ten film. To panią zaskoczyło?
To znaczy, to jest oczywiście na pewno w pewnym stopniu gdzieś tam byłam pozytywnie bardzo przejęta tą reakcją, ponieważ nigdy nie wiemy, jak widzowie zareagują, jak widz przyjmie film, choćby nie wiadomo, jak się w niego wierzyło i go kochało. Ale też z drugiej strony to jest historia niezwykle uniwersalna i uważam, że ona...
Która przetrwała 100 lat od powieści.
Tak, 120. Ale jest to powieść niezwykle uniwersalna i te wątki, które w filmie poruszamy, są niezwykle uniwersalne, także jest w stanie je zrozumieć tematy miłości, pasji, zazdrości, też pewny temat patriarchatu. To są tematy, które są powszechnie znane na świecie i zarówno wtedy, jak i dziś dzień aktualne.
Walorem tego filmu jest to, że tutaj bohaterkami są kobiety. Zresztą ktoś z Państwa powiedział, że tu są dwie bardzo silne kobiety. Już wtedy Reymont pięknie je zarysował, czyli Jagna i Hanka. Bardzo pieczołowicie wybieraliście Państwo aktorów. Na casting na Jagnę to chyba 600 kandydatur przejrzeliście.
Przejrzeliśmy sporo kandydatur, aczkolwiek ja gdzieś Kamę zobaczyłam w ogóle jako pierwszą na zdjęciu najpierw już i bardzo chciałam ją poznać. Akurat się tak złożyło, że ona <laughs> akurat nie wysłała jako tak, od której chciałam tą taśmę najbardziej. Akurat ona nie wysłała taśmy. Ewa Brodzka musiała tam upominać się wręcz o tą taśmę. Nie dlatego, że nie chciała, czy nie była zainteresowana, tylko coś tam akurat jej się w życiu tak ułożyło wtedy, że czy nie mogła, czy nie. No i także no to było takie... I później po tym castingu, po tym spotkaniu z wieloma aktorkami, no było kilka takich bardzo silnych kandydatek, bardzo utalentowanych, a jakby tak Kama cały czas no, wracała i wracała i wiedziałam, że to jest tak, to jest ten intuicyjny wybór, który jest mi bardzo bliski, bo ona ma w sobie coś niezwykłego.
Wasza Jagna.
Po prostu jest takim połączeniem takiego wręcz dzikiego, intuicyjnego talentu z taką głęboką mądrością i intelektualnym też podejściem, co to się rzadko zdarza.
Jarosław Baka, aktor z Gdańska tutaj, fantastyczny. Na początku może niektórzy byli zaskoczeni, ale po obejrzeniu filmu, no ulał, jak ulał Boryna Maciej.
Tak, no ja, ponieważ ja jestem też tu od lat, mieszkam już w Trójmieście, więc jakby znam wszystkie spektakle Teatru Wybrzeża, po prostu uwielbiam. I więc jakby Mirosław Baka <laughs> to po prostu jest dla mnie aktor, Jeden z moich czy najbardziej czołowy, począwszy w ogóle od już Dekalogu Kieślowskiego, po te wszystkie rzeczy, które teraz robi. Komiwojażera widziałam kilkakrotnie, bo tak bardzo lubię tą rolę jego. Jest dla mnie bliska, kojarzy mi się z moim tatą trochę. <laughs> I także Baka był takim no naprawdę wyborem gdzieś tam od początku, także bezcastingowym praktycznie. Ale Mirek też taką zabawną rzecz powiedział kiedyś, że on, jak mu tą rolę zaproponowaliśmy, on tak sobie najpierw tak zaskoczony był i tak mówi, to już Boryna, czyli ja już jestem Gdzieś tam tu, w tym czasie, że jestem Boryną, ale później tak gdzieś tam sobie to przerobił w sobie.
Stary?
No ten jego Boryna jest bardzo wyjątkowy, bo to nie jest taki oczywisty Boryna. Jest w nim dużo też ciepła, jakiejś takiej miłości do tej postaci. To jest bardzo ciekawa interpretacja. No on jest po prostu wybitnym aktorem, wspaniałym.
Podoba mi się, bo to jest taka Jagna, wracam jeszcze do głównej bohaterki, taka Jagna, nie ta sprzed ponad 100 lat, tylko nie musi już nosić tych wiader na plecach, nie musi być taką silną babą, chociaż piękną. Jest wrażliwa, eteryczna, ma duży seksapil, ale jednocześnie jest w niej jakaś siła taka. Czy to jest jakieś przesłanie od państwa dla kobiet?
To jest zdecydowanie nasze przesłanie, to znaczy w ogóle przesłaniem filmu jest ta siła kobiet, ale też to takie pielęgnowanie w sobie tej odmienności i tego, że nie musimy zawsze koniecznie się może tak bardzo, to szczególnie współcześnie dla bardzo młodego pokolenia, tak poddawać temu głosowi większości, szczególnie teraz, jak tak silny jest w mediach społecznościowych. Ale też wydaje mi się, że gdzieś tam ważne jest to, że ona jest po prostu, ona żyje po swojemu i to jest bardzo w niej silne. I to mnie bardzo w niej zainspirowało i tego życzę też kobietom.
No jest inna, a inność jeszcze jest nadal wokół nas stępiona, niestety.
Oj tak, no właśnie, to jest też to takie moje główne przemyślenie, które wyciągnęłam z tej powieści, które uznałam, że jest ważne teraz.
Bardzo pani dziękuję i wszystkiego dobrego. Dziękujemy.